Elo wszystkim, to pierwszy odcinek z Block Strike'a. Kolega polecił mi tą gierkę i myślę, że wam pokażę ją. Jeśli gierka wam się spodoba, to ściągajcie. No i lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Jeśli będziecie chcieli jakieś inne gierki, żebym wam nagrał, to napiszcie, ściągnę i nagram. Jeszcze może nagram GTA 5, ale nie wiem kiedy. GTA 5 lub GTA 4. Ale myślę, że będziecie bardziej chcieli GTA 5, bo GTA 5 bardziej realne, lepsze. No dla niektórych. Katana tu jest. Pod koniec odcinka może wam pokażę, jakie tu są bronie. Żeby wiecie, na przykład ja mam już M4 i AK-47 i zbieram się teraz na Digla, co nie? Ale to jest tryb losowy, a na losowym losuje nam bronie. Bo mówiłem, mam AK-47, M4, a teraz mi dropło P90, więc to jest losowy. Na Team lub na Deathmatch lub na innych trybach będziecie mieli swoje bronie, jakie sobie kupicie. Na początku to macie Glocka, to jest właśnie mój Glock z moim skinem, UMP, no i Knife'a. A ja mam Knife, Glocka z moim skinem, już tam widzieliście, i AK, UMP, M4. A to jest akurat Gali, bo czasami mi się myliło, że to jest M4, a to tak naprawdę było Gali, bo wiecie, każdemu może się pomylić, czy to jest Gali, czy to jest M4. Kostek z pałką tu chodzi, ale go zabił. Ja mam 12 level, a mój brat ma już 18. Mój brat ma AK-47, AK-47 i P90. I jeszcze Digla. A ja sobie właśnie zbieram na Digla. A mój se brat teraz zbiera na Skara, bo Skar to jest taka broń, że na przykład z bliska to już masz, strzelisz go w głowę, to umiera, dwa razy z bliska w brzuch to też umiera. A jak na przykład wejdziecie na kogoś respawna, wejdziecie na przykład wy jesteście w czerwonych lub w niebieskich, idziecie na respawn swoich przeciwników, na przykład na blue i strzelacie, on się odrodził, strzelacie do niego i się zdziwiacie, że on jeszcze żyje, dlatego że jak się odrodzi, to przez 3 sekundy jest tarcza, żeby nie było tak, że ktoś ma las, jest jeden na jeden, ktoś ma lasta, taką maszynową broń, on idzie i już go zabija. Tak ciągle. I dlatego tak jest, żeby wiecie.
Jakby was to zdziwiło, to właśnie mówię o tym. I jeszcze pamiętajcie, mówcie, co mam nagrywać, to wam nagram, bo Block Strike mnie zachwycił. Jak kolega mi ją podał, to po prostu ten Block Strike dla mnie był po prostu taką gierką super. Nawet dla mnie lepsza od tego, od Critical Ops, co ostatnio nagrywałem. Były trzy łapki w górę i dwa subskrypcje. To mnie zawiodło, ale myślałem, że jak nagram Block Strike'a, to będzie już więcej łapek w górę, subskrypcji i no lajków. Lajków, subskrypcji i komentarzy, sorry. Jak niektórzy z was nie mają takiego dobrego neta, to mówię wam, że nie będzie wam dobrze działać. Ja mam dobrą sieć Wi-Fi w domu i mi działa bardzo dobrze. O, ten gostek ma U834, to właśnie on ma taki sam skin co mój brat. Do USP. A to jest właśnie Scar, o którym wam mówiłem. Już zabiłem na hita gostka. Jakiś gostek chce ze mną mieć sojusz, powskacze. Powiem wam tak, jest Scar i A12, co nie? Gostek się laguje, pewnie będzie wychodził. Jest Scar i A12. Jak macie A12, to A12 to ma bardzo duży celniczek, co nie? Ale Scar ma mniejszy i właśnie Scarem szybciej zabić niż A12 i po prostu lepiej sobie przycelować i to jedzie z dalszego, po prostu A12 jedzie jakby shotgun. A Scar to tak samo, ale on może na wielkiej dystansie, a to jest właśnie maszynówka. To nie jest las. Las to wygląda, jest po prostu czarny, a to jest szare. Zaraz wam pokażę, jak to się nazywa, bo zapomniałem, jak go zabiłem. O, tu macie. M249 się nazywa. I to jest trochę gorsze od Lasta, ale nieważne. Może gorsze od Lasta, ale to nieważne. O, mam teraz teka, gostka może też wyjadę z teka, bo gostek tak samo ma. Dawaj. O, zjechałem go? Tak, tek headshot. Tu już jestem trzeci, pozabiłem 13 i mam 8 asyst. Powiem wam, że tu łatwo zdobyć asystę, bo na przykład, no załóżmy, że tu jest gostek, ta ściana to jest gostek, co nie? Ja go strzelam, a on mnie potem z jakiejś lepszej broni zabija, to wtedy jak na przykład tu jest gostek i ten gostek go strzela, to już masz asystę i tu właśnie asystę łatwo zdobyć, a w Critical Ops to nie, bo w Critical Ops to powiem wam, że trudno zdobyć asystę, a to zaliczymy do bardziej wersji minecraftowej.
A Critical do realnej, ale ja bardziej wolę Minecraftową, czyli Block Strike'a. I wam polecam tą grę, bo ona jest fajna, ciekawa i się tu kupuje broń. A jak na przykład chcecie się pograć na przykład na AK, to dajecie tylko i tam będzie wam pisało tylko AK-47, AUG, UMP, Glock. Na przykład z jakiej last, z jakiej broni, to będzie tylko ta broń. Nie ma żadnych haków, żeby na przykład tylko AK-47 będzie last. Nie ma po prostu. Jakby były, to by po prostu jacyś hakerzy to zrobili, bo właśnie powiem wam, że tu jest taki jeden hak, który zrobili hakerzy. Czyli włamali się do tego konta i po prostu bez ich pytania na Zombie Survival, na mapie PRLG jest na przykład, jak tu jest na przykład ściana, idziesz, idziesz, jest tajne wejście, na przykład możesz być na takim dachu, na którego się normalnie nie da stać i jeszcze możesz na przykład być w powietrzu. Tak normalnie stać. Albo wejść do takiego dachu. Ja wiem, jak to zrobić, bo oglądałem na YouTubie i to często wykorzystuję. Na przykład mam sprawność, jak mam przyjemność grać z pierwszym, takim, co ma pierwszy level, to wtedy oni nie wiedzą, jak to zrobić, albo wiedzą, zawsze pooglądali na YouTubie, bo ja to na YouTubie odkryłem. I właśnie to wykorzystuję, jak gram z pierwszymi, to po prostu oni są wszyscy zombiakami, bo się zabijają nawzajem, ja zostałem sam i tyle. A jak robicie to, to powiem wam, że to są trochę takie nudy, bo wiecie, trzeba czekać, znaczy można zabijać, ale zombiak ma 1000. level, więc nie 1000 level, sorry, tylko 1000 HP. Gostek, odsuń, bo muszę tam ich porąbać trochę. Sorry za słownictwo, ale... O, troszkę mi trochę tam zjechał, muszę się spróbować. O, trochę mi coś zlagowało, ale to nieważne, zaraz się uspokoi. O, znowu, ale te lagi nie są takie zbyt... O, pamięć urządzenia jest pełna, sorry za to. W następnym odcinku to się na pewno nie pojawi. Aj, zjechał mnie z Magnuma. Inaczej rewolwera. I headshot, bo to są takie, są dualy. Nie wiem, o, to jest właśnie last. Tamto to było M249, a to jest last. Last jest lepszy od M249, bo last po prostu szybciej zabija, ale już wam nie pokażę tego, bo wygraliśmy właśnie. Nie wiem, czy będę miał iść do... Chyba pójdę do czerwonych, tylko poczekam, aż tu jakiś jeszcze gostek wejdzie.
O, jest. O, dostałem nożyk. Gostek ma AUG, nie, R700. To jest AWP i R700. Jak będziecie mieli bardziej czarny, to to jest R700. Jak będziecie mieli tak bardziej brązowy, to AWP. Bo lepsze jest AWP, bo wiecie, ona zabija bardziej na hita. O, Gostka zjechałem znowu, z nożem, on mnie z M4. Ja, jak wam mówiłem, o, mogę wam zaprostować last headshot. To jest właśnie tak. Jak wam mówiłem, to ja mam M4 jaka, tylko ja mam M4 bez skina. Zostaw mi go, Gostek. Nie, jechał, zjechał. Uważajcie. Cholera, zjechał mnie. Skin to jest boom. Są takie, jak zobaczycie, że na przykład niebieski skin to jest boom, to tu tak to zrobili. Ale właśnie to jest oszustwo, że na mapce zombie PR oni zrobili tą mapkę i nie chcieli po prostu, żeby, wiecie, bo czasami tu się raz wbili, ale oni jakoś ich wywalili i dali nowe hasło i hakerzy pewnie znowu to zrobili i dodali. Ja właśnie nie lubię, jak coś takiego jest, powiecie. Znaczy, jak gram z pierwszoligowcami, to można to wykorzystać, a ja wolę grać uczciwie, a nie tak, że wiecie, jakieś ma haki. Bo ja gram już chyba z 20 razy z gostkiem jakimś, znaczy z gostkami, którzy mają haki. Oni sobie normalnie mogli, wiecie, na przykład jak stali tu, to sobie od razu mogli stanąć tam, żeby ich nie zabili i raz gostek w ogóle ani razu nie umarł. Bo jak w niego się strzelało, myślał, że on tu stoi, ale on tak naprawdę jakby się mu się lagowało, poszedł tam. Co strzelasz do niego? Widzę, że masz ładny skin do akacza, ale nie musisz się chwalić. Dwóch zabiłem, nie. On zabił z Glocka, o. 40. Ajdź, ile zabiłem? 4 dopiero. Katana. Jedźcie ich, pomóżcie, bo ja mam katanę. A, o, o. Ja zjechałem. I co? O, to są właśnie duale. Duale to są nowoczesne pistolety, a berety. Berety to są nowoczesne, a te, wiecie, te co miałem, to one nie są nowoczesne. One są tak jakby z czasów no nie wiem, jak wam to powiedzieć, z jakich czasów.
Dzisiaj mama mnie strasznie pochwaliła, bo dostałem plusa z tego. Nie, no, plusa dostałem, bo pan się spytał, kto gra dzisiaj z Legią Warszawa. Wczoraj dostałem plusa, sorry, bo mi się czasami myli, kto grał wczoraj z Legią Warszawą, to ja powiedziałem z Ajaxem i pan dał mi plusa. Jeszcze się spytał, gdzie dzisiaj skoczkowie mają grać, skoczkowie narciarscy, ale ja nie wiedziałem, bo oni w Finlandii, jakimś mieście. I dostał też dziewięciu. Spytał się najpierw, co jest stolicą Finlandii, a potem, ale nie w tym mieście się rozgrywają no, walka o złotą kulę, bo już są Mistrzostwa Świata i będą chyba po tej niedzieli, jak się już skończy to wszystko, to już będą kwalifikacje do Złotej Kuli. Ja bardzo chciałbym, żeby Kamil Stoch akurat tą kulę wygrał. Ej, czekaj. Nie lubię cię. Już mam 12 level, a mój brat dopiero 18. Mój brat już to... Znaczy ja sobie to wcześniej pobrałem, ale mój brat więcej razy to grał, ale... Kostek mnie nie widzi, dobra. O Jezu, o, to jest właśnie AWP, to jest bardziej... Tak, dla mnie to jest brązowa, ale dla was to może być inny. Dobrze, że dzisiaj piątek, bo mama mi kazała odrabiać lekcje. Teraz właśnie o tej godzinie, teraz jest godzina 16:37. To mi kazała, by odrabiać lekcje i jeszcze musiałabym psa wyprowadzać. Mama mówi, że jak jest piątek, to od piątka do niedzieli odprowadza psa mama lub tata. Skampię na nich, może się uda jakoś zabić wyspę. To już mam tylko 12, to muszę to jakoś wykorzystać dobrze w jakimś zawodniku. Spróbuję te 12 nabojów wykorzystać. Brat ma właśnie takiego samego, co wam pokazywałem na tej drugiej mapce, bo mi się już skończyło, wiecie. Jeszcze 6. A idź, nie udało mi się, a teraz co mam? Młot.